Rycerzu! Tutaj! Musisz to zobaczyć. Rzeczy wysłane do mojego kraju. Jeśli wierzyć dziennikowi, kompania opanowuje wszystkie indyjskie stany.
Tutaj. Ładunek Agamemnona. Leci na wschodnie wybrzeże Ameryk. Ruszą za nim 3 kolejne statki. RMS Oceanic. Już za 6 tygodni.
Gdzie Finlay?
Lord Hastings.
Teraz mi wierzysz? To on za wszystkim stoi.
Mordy w Whitechapel. Plaga mieszańców. Kompania. Wszystko ty.
Jacob Van Neck. Lub jak ochoczo ochrzciły mnie pismaczyny z Fleet Street, Kuba Rozpruwacz. Kłaniam się nisko. Dziękuję ci, Sir Lukanie, za doprowadzenie ich tutaj.
Skończ z nimi. Tylko nas nie zawiedź.
Ty.
Co za przypadek, nieprawdaż, Galahadzie? Przywódczyni rebelii i zdrajca zakonu. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Kończysz jako zdrajca, niestety.
Alesterze, jak mogłeś?
Wybacz, bracie. Muszę najpierw zadbać o swoich.
Swoich? W nogi!
Jest za mną.